Światło nocne jest tu włączone. Teraz z pozycji aplikacji mogę je wyłączyć. Jeszcze raz, włączone. Cześć, witam Was serdecznie. Z racji, iż pod ostatnim filmem odnośnie ogrzewania wody w poidłach było dość dużo pytań, zapytań odnośnie sterowania, jak, jak, jak to jest rozwiązane. Dziś jest filmik poświęcony właśnie temu sterowaniu. Sterowanie do tej grzałki oraz pompy odbywa się za pomocą tego oto stycznika Wi-Fi. To jest stycznik Shelly dwa i pół. Koszt około stu złotych, chyba troszkę ponad sto złotych. No i Shelly H and T, czyli czujnik temperatury oraz wilgoci, też Wi-Fi. Koszt około osiemdziesiąt złotych. Tutaj nie przeraźcie się, jest mała kombinacja z mojej strony, ponieważ zasilany ten czujnik jest na baterię dość nietypowe. Są to takie krótkie paluszki trzy woltowe i ciężko jest je dostać i są dosyć drogie. Po prostu na kabelku wyprowadziłem i tutaj w tym oto koszyczku są dwie baterie, zwykłe paluszki półtora woltowe podłączone, także razem dają trzy wolty. Taka, taka trochę przeróbka. Niezbyt profesjonalna, ale, ale na szybko potrzebowałem, żeby to działało, a baterii nie mogłem dostać. Jak to działa? Całe sterowanie odbywa się w aplikacji, w telefonie. Tam ustalamy wszystkie parametry. Pod pierwszym wyjściem, ponieważ ten stycznik jest podwójny, ma dwa wyjścia, które możemy niezależnie sterować. Pod pierwszym wyjściem jest podłączone światło nocne w oborze, które w aplikacji jest na przykład ustawione, że włącza się światło nocne po zachodzie słońca, bądź na przykład trzydzieści minut przed zachodem słońca, bo już wtedy robi się trochę ciemno. A na przykład wyłącza się po wschodzie słońca. Także to też jest fajne, tam możemy zrobić każdego dnia o różnych godzinach, no przeróżne są opcje do tego. Drugi natomiast, drugie wyjście podłączone jest pod pompę do obiegu wody oraz do podgrzałkę, którego podgrzewa tą wodę. I to też jest połączone z tym oto czujnikiem Wi-Fi temperatury i tam mam ustawioną sobie taką sekwencję, że jeżeli temperatura tutaj wewnątrz budynku spada poniżej dwóch stopni, to aplikacja uruchamia ten oto stycznik, czyli daje zasilanie na pompę wody oraz grzałkę wody. Jednocześnie wysyła też dla mnie na telefon powiadomienie, że temperatura spadła tam poniżej dwóch stopni, żebym wiedział po prostu, co się dzieje, tak? Jeżeli ta temperatura wzrośnie powyżej dwóch, wtedy wyłącza się stycznik i też dostaję powiadomienie na telefon.
Także tak to działa. Wydaje mi się, że no, banalnie proste. Wyjaśniłem tutaj chyba mniej więcej e, też o co chodzi. Jeśli chodzi o podłączanie, to tam no, ze stycznikiem dostaniecie pewnie schemat, ale tam tutaj pierwsze, pierwsze podłączenie to neutral, czyli drugie S W to jest podłączenie do włącznika, ponieważ można też włącznikiem takim zwykłym od światła sterować tym stycznikiem. To tutaj trzecie to jest właśnie wyjście na, na zasilanie właśnie pierwszego urządzenia. Dwie L-ki kolejne to jest wejście zasilania, czyli tu jest podprowadzony prąd tak jakby do stycznika. zero dwa to wyjście na drugie urządzenie, no i S W to wyjście na włącznik drugiego urządzenia. Także tak to wygląda. Tutaj z tyłu jeszcze są pomostkowane wszystkie masy oraz zasilania za pomocą złączek Wago. Tu jest jeszcze też wtyczka zrobiona, przedłużacz taki przygotowany już pod kamerę Wi-Fi też. O, jeszcze z ważnych rzeczy, dlaczego tak wysoko jest umiejscowiona ta puszka? Ponieważ no, ten stycznik oraz ten e, czujnik muszą mieć zasięg Wi-Fi. W domu mam router Wi-Fi podłączony do internetu, który ma wypuszczoną zewnętrzną antenę, a raczej repeater taki przedłużający zasięg tak jakby e, tego routera, i dzięki temu, że jest na wysokości okien, tutaj te styczniki są, mam bezprzewodowo połączenie z routerem w domu i, i ten stycznik oraz ten termometr są połączone w sieć Wi-Fi oraz są podłączone do internetu, co oznacza, że mogę sterować światłem oraz podgrzewaniem wody, sprawdzić temperaturę, jaka panuje w budynku z każdego miejsca na świecie, tak? Wystarczy, abym tylko miał dostęp do internetu i aby tutaj te urządzenia też miały dostęp do internetu. Co jeszcze? No mogę zaraz zaprezentować właśnie, jak to działa. Tak szybciutko pewnie usłyszycie, jeżeli włączę, to powinno być cyknięcie. Było cyknięcie i już pokazuje nam tutaj, że podgrzewacz jest włączony i pokazuje nam tutaj oczywiście pobór prądu, bo przy okazji też włączył się, włączyła się grzałka na chwilę, ona zaraz się wyłączy. Także o, no już teraz tylko sam, sam, sama pompka pracuje. Na chwilę znów e, włączanie e, grzałki. E, także wyłączenie jest kolejne cyknięcie. Światło nocne. Także jak widzicie też w telefonie mam wyłączone Wi-Fi, jest tylko zasięg L T E, czyli, czyli po prostu no, równie dobrze mógłbym być teraz w innym miejscu na świecie i to też by działało.
Także resztę pokażę może w aplikacji, wszystkie funkcje w kolejnym ujęciu.
A więc aplikacja nazywa się Shelly i jest do pobrania ze sklepu Play, bądź jeśli macie iPhone'a z App Store, oczywiście za darmo. Wszedłem tutaj w pierwszą zakładkę, gdzie pokazana jest temperatura w dwudziestoczterogodzinnym przedziale czasowym, tygodniowo oraz miesięcznie, z podziałem na każdy dzień. Uwzględniona jest tutaj temperatura minimalna i maksymalna, zaznaczona tak jakby na jednym wykresie. W następnej zakładce <clears throat> jest pierwszy stycznik, czyli tutaj podpisany, przypisany jako podgrzewanie wody. I tutaj na wykresie mamy przedstawiony całkowity pobór prądu w danej godzinie. Widzicie te niższe pobory prądu, tutaj działała tylko sama pompka, natomiast ten wyższy pobór działała pompa oraz podgrzewacz wody. Po prostu temperatura była dużo niższa i musiał zadziałać podgrzewacz. Tutaj mamy to samo w przedziale czasowym tygodniowym, czyli z podziałem na każdy dzień. Te, które widzicie, gdzie nie ma w ogóle słupków, temperatura była powyżej dwóch stopni, więc nie było zużycia prądu ani przez pompkę, ani przez podgrzewacz. Kolejna zakładka światło nocne. Tutaj jest identycznie jak przy podgrzewaniu. Na wykresie przedstawione są pobory prądu w danej godzinie oraz danego dnia. Kolejna zakładka to sceny. Tutaj możemy ustawić scenariusz, jaki będzie wykonywać aplikacja. Mamy scenariusz, że temperatura spadnie poniżej dwóch stopni. Wtedy aplikacja włączy przekaźnik z podgrzewaczem oraz da, wyśle powiadomienie na telefon z taką informacją. I tam była jeszcze też scena druga, odwrotna, czyli jeżeli temperatura wzrośnie powyżej dwóch stopni, wyłączy się podgrzewacz i też dostanę powiadomienie na telefon. Dla każdego z wyjść stycznika możemy też ustawić włączanie i wyłączanie o poszczególnych godzinach oraz w poszczególne dni. Możemy też ustawić, tak jak w tym przypadku światło nocne, że włączać będzie się po zachodzie słońca plus trzydzieści minut, a wyłączać będzie się na przykład wschód słońca minus trzydzieści minut. Możemy też dodatkowo każdy dzień tygodnia ustawić sobie indywidualnie. Myślę, że to dość ciekawa funkcja, ponieważ między zachodem słońca zimą a latem to jest tak naprawdę kilka, kilka dobrych godzin i ręcznie musielibyśmy co miesiąc przestawiać taki czasowy włącznik, a tutaj wszystko dzieje się automatycznie.
Tutaj dodatkowo podczas włączania i wyłączenia na bieżąco pokazuje nam zużycie prądu, światło nocne, czyli dwa halogeny LEDowe dziesięciowoltowe. W tym momencie pobierają dwadzieścia dwa watty prądu. Sama podgrzewanie, sama pompka na trzecim biegu czterdzieści osiem watów. Z najważniejszych funkcji aplikacji to by było na tyle. Oczywiście możemy tutaj bez ograniczeń dołączać kolejne styczniki. Oczywiście, żeby były tej samej firmy, jeśli chcemy, żeby to działało wszystko w jednej aplikacji. Ja w planie też mam dołączenie kolejnego stycznika, który będzie zamykał i otwierał okna na podstawie właśnie temperatury wewnątrz budynku. Ale to mam nadzieję w niedalekiej przyszłości.
Witam wszystkich. Dziś mamy bardzo mroźny poranek. Minus dwadzieścia cztery. Mamy dziś dzień osiemnasty styczeń, szósta dwadzieścia siedem. Idziemy sprawdzić, czy zamarzła nam woda. O, w tym oto obiekcie, którego nie widać na kamerze. Światło nocne jest tu włączone. Teraz z pozycji aplikacji mogę je wyłączyć. Jeszcze raz, włączone. Chwileczkę czekamy, zanim internet zadziała. Wyłączone. Włączone, wyłączone. Idziemy dalej. Światełko. Jesteśmy w budynku. Tutaj aplikacja nam pokazuje minus sześć i cztery, że jest w tej chwili. Podgrzewacz czterdzieści sześć watów prądu pobiera. W zasadzie nie podgrzewacz, a sama pompka. Podgrzewacz w tej chwili nie pracuje. I dwadzieścia watów, dwa halogeny te nocne, czyli te, które włączałem i wyłączałem. Teraz dodatkowo są uruchomione wszystkie światła włączone, ale one nie są podpięte pod aplikację, dlatego nie pokazuję e, mocy, którą zużywa. Zaraz tylko uruchomię latarkę. O, poidełka są zamarznięte pod spodem, ale woda jak widać leci, czyli nie zamarzły. Idziemy drugie sprawdzimy.
Tutaj tak samo. Także wytrzymało mimo tak dużego mrozu. O, jak widzicie na aplikacji, podgrzewacz jeden czterdzieści sześć kilowatów poboru mocy, czyli włączyła się. O, i teraz wyłączyła się grzałka. Trochę wody spuściłem, doszło do obiegu i już automatycznie podgrzewa. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Hej.